Witam, witam. W tym miesiącu, w lutym, minęła, mija, minęła już chyba dziesiąta rocznica powstania serwisu internetowego you tube kropka com. W zasadzie powinno się mówić w w w kropka youtube kropka com lub z angielska, bo jak już po angielsku, to po angielsku w w w kropka youtube kropka com. Powiesz, a co mnie to obchodzi? No, mnie obchodzi. Pamiętam, jako taki chłopaczek jeszcze w liceum, pasjami lubiałem oglądać filmy amerykańskie. No, wówczas to były głównie westerny, może jakieś ze dwa wojenne, chociaż rzadko robili wojenne. Dużo komedii, ale w Polsce leciały polskie komedie i ruskie, no i czeskie wcale nieśmieszne komedie. Ale w tych amerykańskich filmach oglądałem nie życie pastuchów, krowich pastuchów z amerykańskiej wsi, a najbardziej, to też, bo to była, to była główny powód, ale bardzo pasjonowało mnie oglądanie tych sterty nazwisk, te sto czy dwieście nazwisk w czołówce, takie szybkie przesuwanie do, do, do nazwisko po nazwisku. Wszystko tam była cała lista płac, od reżysera i aktorów począwszy, do przez trenerów koni i, i czegoś tam, i czyściciela broni i rusznikarza do tych bab, które sprzątały końskie łajno z planu filmowego i dziewczyny, które były łącznikami między reżyserem a budką, <laughs> budką McDonalda. Słuchaj, Kate, skocz, skocz do kiosku do McDonalda, przynieś mi hamburgera i Coca-Colę, czy tam coś innego. Albo skocz, skocz do kiosku ruchu po, po papierosy. Też i w tym spisie nazwisk szukałem nazwisk polsko brzmiących. Kilka razy zauważyłem, ale gdzieś tam na końcu tej listy, to znaczy przy funkcjach, stanowiskach najmniej ważnych. Potem, potem pokazał się taki, to już było w latach osiemdziesiątych, nawet chyba dziewięćdziesiątych, znany amerykański film Uciekający Punkt, gdzie taki kierowca miał przeprowadzić jakiś wyścigowy, na wyścigowy potężny samochód osobowy, no, ze sportowym charakterem, z jednego końca Ameryki na drugi koniec Ameryki przez kilka stanów. Miał tylko trzy dni na spanie, na robienie kupy, zjedzenie i na drogę. No więc się spieszył bardzo, a ponieważ miał charakter i duszę wyczynowca, sportowca, kierowcy sportowego, no to dawał po garach, pędził tak bardzo, że jakiś tam policjant lokalny zauważył to i postanowił tego kierowcę zatrzymać i ukarać go. No i potem, no i jest cała fabuła tego filmu, jak ten kierowca, ten właśnie, ten kierowca miał polskie nazwisko Kowalski. Tak to się czyta po amerykańsku, a po polsku po prostu Kowalski. W dodatku Władysław, chyba Władek Kowalski. No. Czasem więc spotyka się takie nazwiska w Ameryce polsko brzmiące.
Ale były to takie raczej pośrednie jakieś tam funkcje stanowiska, nic nieznaczące z tego zakresu, tam stanowiska z zakresu łopatologii stosowanej. Kilof, łopata, widły, jakiś tam kierowca, który służy do szybkiego przerzucania samochodów. No, jednym z takich wysoko postawionych Polaków, Polaków mówiących po polsku, jeszcze ciągle myślących, mówiących po polsku bardzo ładnie, jest dawny doradca prezydencki, profesor Zbigniew Brzeziński. No, dum, duba, yy, chluba i duma polskości Polaków. Kim by nie był, to jednak jest to Polak w Ameryce bardzo, no, kiedyś popularny, a jednak Polak. I drugim takim nazwiskiem, którym, znaczącym, którym w tej stercie różnych innych drobnych nazwisk, które spotkałem, to jest nazwisko pani prezes, aktualnej prezes. Teraz w lutym zmieniono prezesa właśnie serwisu YouTube. Pani Susan, yy, yy, zerknę księgawkę, żeby nie pomylić, Wojcicki. Tak się pisze po polsku. Właśnie nie wiem, jak to się czyta. Pisze się Wojcicki, a czyta się po, po angielsku chyba inaczej, tak jak Kowalski czyta się inaczej Kowalski. To tu pewnie nie Wojci, Wojcicki, tylko co? Wojciki? Wojcikej? Jak wiesz, jak się to czyta, to napisz mi to w komentarzach fonetycznie, jak się czyta po amerykańsku czy po angielsku nazwisko, polskie nazwisko Wojcicki. No, Wojcicki, ale już bez tego, bez tej kreseczki Wojcicki. Susan Wojcicki. No i teraz kilka słów o pani prezes. Jest to Amerykanka, ale w pierwszej linii no, ma korzenie polskie. Jej ojciec, jej tata Stanisław Wójcicki, Wójcicki, dobrze mówię, ciągle, no Wójcicki w każdym razie, Wojcicki. To chłopak, to Polak, urodził się w Warszawie w trzydziestym siódmym roku, a więc w, w okresie wybuchu wojny, w chwili wybuchu wojny miał trochę więcej niż dwa lata, dwa i pół roku, a, po, a by, mamą była bibliotekarka warszawska, ojcem był prawnik z Warszawy. No i po wojnie w czterdziestym dziewiątym roku, a więc Staś, mały Staś miał już coś koło dwunastu lat, mama wraz z mamą, mama i syn i Staś wyemigrowali do Szwecji. Nie wiem dlaczego, nie znam przyczyny, ale do Szwecji. W Szwecji też nie byli za długo, ponieważ Szwecja, no mimo wszystko tamta Szwecja powojenna, mimo że nie brała udziału w wojnie, nie była to polityka gospodarcza, nie był to kraj złoty, złoty raj dla Polaka, więc pomieszkali w tej Szwecji i po kilku już latach wynieśli się do Ameryki, do prawdziwego raju na ziemi, do Ameryki. No i w Ameryce Staś, no to już Stanley wtedy, nie Staś. Po polsku Staś, no Stanisław, pan Stanisław kończy kolejne szkoły, kończył Uniwersytet spojrzę w ściągawkę, żeby nie pomylić. Yy, Uniwersytet Harvard, Harvard.
Ja tam jeszcze jakieś dwie czy trzy inne, chyba trzy inne uczelnie, nie pamiętam dokładnie. Dochlapał się stanowiska też nie niskiego, profesora y, Uniwersytetu Kalifornijskiego chyba. Nie jestem pewien tutaj, czy to Kalifornia była, chyba tak. Ale jako młody Stanisław, jako tuż po studiach, poznał tam Amerykankę, no Żydówkę, córkę rodziny emigrantów żydowskich z Rosji, Esther, Esther Hoffman. No i zakochali się w sobie wzajemnie, pobrali się. Żona Stanisława była nauczycielką, była też bibliotekarką, skończyła też kilka uczelni, w tym między innymi Sorbonę, tam studiowała historię i język francuski. A czego uczyła w szkole? No, była filologiem. Chyba francuskiego uczyła. Ale była też po godzinach dziennikarką w takim lokalnym amerykańskim serwisie internetowym, serwisie typu newsowskiego, tam gdzie takie coś jak nasz mm, Onet, jak nasz ten Interia, Wirtualna Polska. Tak, tak. I, i serwis, który miał także cały potężny blog, ten dział blogów politycznych, a więc komentarze w postaci blogów. I pani Esther Wojcicki pracowała w tym serwisie jako dziennikarz. Nie wiem, co robiła. Mieli, Wojciccy mieli trzy córki. Najstarsza z nich, Susan, w tym roku, w lutym właśnie, została prezesem YouTube, YouTube'a. Ale Susan, Susan obserwowała pracę od początku, od pierwszych chwil powstawania Google'a. Dlatego, że to właśnie, jak słyszałeś, że Google powstał w garażu, trzech chłopaków, młodych chłopaków Amerykańców robiło Google'a w garażu, to właśnie w garażu pana profesora Stanleya Wojcickiego. A młoda Susan przyglądała się tam no, namiętnie, nie wiem dlaczego, czy ją tam pociągały te robótki programa, program, programowania, czy może któryś z chłopaków, tego nie wiem. Do tego stopnia była zaangażowana, że przez cały czas pracowała w Google'u. Ostatnio była szefową potężnego działu reklamy w Google'u, ale ciągle przebąkiwała, że chciałaby wreszcie poprowadzić jakąś część firmy, koncernu, coś swojego. No i w tym roku, w lutym, doczekała się awansu na samodzielne stanowisko. Teraz YouTube, chociaż jest częścią Google'a, jest to w, w tej wielkiej firmie pod nazwą Google Company, no jest szefową YouTube'a.
A tu zobacz kilka, ach, no zobacz, tu jest pani Susan przed garażem, który właśnie był prapoczątkiem Google'a. To w tym garażu chłopaki zakładali to wszystko. A to jest aktualna siedziba YouTube'a już. Zdjęcie najnowsze, chyba i najnowsze jest o tutaj to właśnie na tle winietki YouTube. No tak. Tak więc mamy i my troszeczkę maleńką swoją, maleńkie swoje, swoje ziarenko, ziarenko prawdy w YouTubie, w sukcesie YouTube'a i Google. Póki co do miłego zobaczyska.